Okej, okay. Mikro. Jest gut. Ja. Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy u Rafaela na bazie i mamy dwie osoby do, do laboratorium. Dobrze. Przepraszam, tutaj muszę jeszcze uregulować zwierzaki. No chodź. No, bo nie będzie nic słychać. No chodź. Nasz staruszek już jest głuchy i, i, nie, i nie widzi prawie, dlatego jest głośny. Zapraszamy do laboratorium. Pierwszy jest Andrzej. Hasła nie mam, ale to powiem od Anety. Będzie hasło. I następna jest Barbara. Hasło przyjacielu prowadź. Zapraszamy pierwszego. Simone przekazuje wizerunek. Andrzej A N D
A N D R Z E J.
R Z E J.
Okay, er ist auf dem Marmortisch, das Scan ist über den Körperblätter.
Ukazał się na stole marmurowym. Skan zjechał, wziął namiary całego ciała.
Man sieht den Knochenbau.
Pierwszy ukazał się szkielet.
Jetzt sind es fünf Teile von der Wirbelsäule, wo aufgeblinkt sind.
Pięć rozbłysków na kręgosłupie. Te kręgi zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Hüftgelenke, wo aufgeblinkt sind.
Hüftgelenke, stawy biodrowe zniknęły.
Mhm. Gut, es fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Sieht man die Muskulatur.
Teraz muskulatura całego ciała się ukazała.
Jetzt komplette Nacken- und Rückenmuskulatur.
Na karku i na plecach muskulatura zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sind es die Oberschenkelmuskulatur.
Uda zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es drei Bauchmuskeln.
Trzy muskuły brzuszne zniknęły.
Fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Und es sind noch zwei Gesichtsmuskeln.
Dwa muskuły y, twarzowe zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut. <clears throat> Jetzt sieht man die Sehnen und Bänder.
Teraz całe ścięgna się ukazały.
Die Sehnenbänder in den Füßen sind aufgeblinkt.
W nogach ścięgna zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die inneren Organe.
Teraz organy wewnętrzne.
Raphael sagt, er möchte das komplette Gehirn aufbauen.
Cały mózg, Rafael mówi, do regeneracji zniknął.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es zwei äh, Teile von den Nebenhöhlen.
Dwie części zatok zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut, jetzt sind es drei Lymphknoten.
Na węzłach chłonnych trzy rozbłyski i te części zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man den kompletten Herzkreislauf.
Teraz układ krwionośny.
Jetzt möchte er den kompletten Kreislauf aufbauen, sagt Raphael.
Mit.
Ohne das Herzen, also.
Bez serca cały układ krwionośny zniknął. No, kochany.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es aber noch zwei kleine Teile vom Herzen, wo er aufbauen will.
Dwie części y, mięśnia sercowego zniknęło.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Dann ist noch ein Teil von der Lunge, wo aufgeblinkt ist.
Część płuc zniknęło.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Leber.
Część wątroby zniknęła.
Gut, es fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt ist das komplette Magen aufgeblinkt.
Żołądek w całości zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Teile vom Darm.
Dwie części jelit zniknęło.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Das ist ein Teil von der Prostata.
Część prostaty zniknęła.
Gut, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sieht man das Nervensystem.
Teraz układ nerwowy się ukazał.
Sagt Raphael, dann möchten sie auch das komplette aufbauen.
W całości układ nerwowy zniknął.
Gut, es fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man das Haut und das Gewebe.
Teraz cała skóra ze wszystkim, co pod skórą.
Das sind vier Teile.
Cztery części skóry z całości zniknęło.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Der Scan ist weggefahren, er sitzt da, hat Tränen in den Augen, ja, bedankt sich bei allen.
Skan podjechał do góry. Siedzi na stole. Ma łzy w oczach. Jest wzruszony. Szedł ze stołu, składa podziękowania u wszystkich.
Jesus gibt ihm gerade auch noch Informationen.
I Wezius rozmawia z nim, przekazuje informacje.
Jetzt bedankt er sich bei allen nochmal.
Jeszcze raz składa podziękowania.
Jetzt verabschiedet er sich und er geht Richtung Portal.
Jest spokojny, żegna się ze wszystkimi i zniknął w portalu. Bardzo się cieszymy, następna osoba skorzystała z laboratorium. Zapraszamy następną. To jest Barbara. Simone przekazuje wizerunek B A R, B A R A.
B A R B A R A. Okay, gut. Äh, sie ist auch auf dem Marmortisch. Die Scan ist über den kompletten Körper.
Ukazała się na stole marmurowym. Skan zjechał, wziął namiary całego ciała.
Man sieht den Knochenbau.
I ukazał się pierwszy szkielet.
Jetzt sind sieben Teile von der Wirbelsäule.
Siedem e, rozbłysków na kręgosłupie i te kręgi zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist äh, also komplett äh, Hüfte, also mit also das Becken eigentlich mit Gelenk, Hüftgelenk.
Całe, e, całe mm, kości biodrowe w całości zniknęły. Miednice, miednica, tak się nazywa.
Okay, das fügt sich jetzt wieder ein.
<coughs> Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es noch die Fußgelenke unten.
E, stawy skokowe zniknęły.
Gut, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Muskulatur.
Teraz muskulatura całego ciała się ukazała.
Jetzt ist die komplette Nacken- und Rückenmuskulatur.
Na plecach i na karku muskuły zniknęły. <coughs>
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Bauchmuskeln.
Dwa muskuły brzuszne zniknęły.
Gut, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Oberschenkel und die Waden.
Yy, uda i łydki zniknęły.
Gut, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Sehnen und Bänder.
Teraz ścięgna całego ciała.
Sehnen und Bänder in Händen und Füßen sind aufgeblinkt.
W rękach, u nogach ścięgna zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die inneren Organe.
Teraz organy wewnętrzne.
Jetzt sind es vier Teile vom Gehirn.
Cztery rozbłyski na mózgu, te części mózgu zniknęły.
Jetzt fügt sich wieder ein. Jetzt sind es die kompletten Nebenhöhlen.
Ukazały się z powrotem. E, w całości zatoki zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist das Zahnfleisch aufgeblinkt.
Dziąsła zniknęły.
Das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Lymphknoten, wo aufgeblinkt ist.
E, na węzłach chłonnych jeden rozbłysk, to miejsce zniknęło.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von Schilddrüse.
Część tarczycy zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Sieht man den kompletten Herzkreislauf.
I teraz układ krwionośny.
Da möchte Raphael auch den kompletten Kreislauf machen, ohne Herz.
Bez serca cały układ krwionośny zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Bronchien, wo aufgeblinkt ist.
Część oskrzeli zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sind es die Magenschleimhäute, wo aufgeblinkt sind.
Od wewnątrz żołądek rozbłysnął, zniknął.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil vom Darm.
Część jelit zniknęła.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der rechten und linken Niere.
Obydwie nerki w częściach zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man das komplette Nervensystem.
I teraz cały układ nerwowy się ukazał.
Das sind sechs Teile.
Sześć rozbłysków i te części układu nerwowego zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man das Haut und das Gewebe.
Teraz cała skóra ze wszystkim, co pod skórą.
Da ist ein Teil.
Część jedna zniknęła skóry.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Der Scan ist weggefahren. Sie sitzt da, freut sich.
Skan podjechał do góry, usiadła sobie na stole i jest zadowolona.
Jetzt springt sie auf, bedankt sich bei allen.
Cieszy się, zeskoczyła ze stołu z taką werwą, składa podziękowania u wszystkich.
Und jetzt verabschiedet sie sich und sie geht Richtung Portal.
Żegna się i zniknęła w portalu. Bardzo się cieszymy. Następna osoba skorzystała z laboratorium. Zapraszamy Was też. Zostańcie zdrowi, kochani. Namaste. Come. Czekaj, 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 czekaj. <laughs> Się teraz wydostać stąd, Ryta. Okej, okay. Come.